I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, AgroPerfekt jest gościnnie w gospodarstwie państwa Łesyk w miejscowości Kwietnik, powiat Elbląg, województwo warmińsko-mazurskie. AgroPerfekt z gospodarstwem współpracuje kilkanaście lat. Dlatego też chcielibyśmy dzisiaj Państwu pokazać nowy nabytek gospodarstwa Łesyk Farm, a mianowicie zestaw do uprawy i siewu bezpośredniego pasowego Protil 4T firmy MZURI.
Try to catch me howling at the moon.
Nazywam się Marcin Łesyk. Wraz z rodzicami prowadzę gospodarstwo rolne na Wysoczyźnie Elbląskiej. Zakupiliśmy agregat uprawowo-siewny MZURI, który wykorzystujemy w gospodarstwie i naszej firmie, świadcząc usługi innym rolnikom. Zdecydowaliśmy się na uprawę pasową, bo w ten sposób zaoszczędzamy sporo czasu, pieniędzy, paliwa i materiału siewnego. Dziś wiele rolników interesuje się technologią nowoczesnej uprawy pasowej. Tylko, no wiecie, jak to jest. Nikt nie chce kupywać kota w worku, dlatego wolą najpierw skorzystać z usług, zobaczyć, jak to działa, jakie daje efekty i dopiero później myśleć o zmianie całego systemu. Tak też było w naszym przypadku. I ja ich rozumiem. Sam na początku miałem mnóstwo pytań, ale dzięki AgroPerfekt wszystko poszło gładko. Doradzili, pomogli dobrać maszynę. Czym jest MZURI? To system uprawy pasowej. Nie orzemy całego pola, tylko robimy wąskie pasy, w których siejemy ziarno. Dzięki temu ziemia trzyma wilgoć, zachowuje strukturę, nie wysycha na wiór, nie zbija się. W jednym przyjeździe uprawiamy pas, podajemy nawóz i siejemy ziarno. Trzy operacje za jednym przejazdem. Siew pasowy mogę wykonać sam. Nie potrzebuję do tego dodatkowego sprzętu i dodatkowych pracowników. W tym samym czasie mogę wykonać usługi u innych. Pracujemy na trudnych i wymagających glebach. Przy siewie pasowym agregatem MZURI zauważyłem wzrost wydajności plonu. Ziemia lepiej wygląda, trzyma wodę, rośliny lepiej sobie radzą, bo korzeń od razu może się rozwijać. Agregat MZURI doskonale sprawdza się w tak trudnych warunkach. Oszczędność paliwa jest ogromna w porównaniu do tradycyjnej uprawy.
Moja maszyna MZURI ProTill 4T ma 4 metry szerokości. Duży zbiornik dzielony na nawóz i ziarno, więc spokojnie na jednym załadunku zrobię sporo pola. No i obsługa intuicyjna i prosta. Z kabiny wszystko ogarniam. Głębokość siewu, dawkę nawozu, komputer pilnuje reszty, a hydraulika i redlice robią swoją robotę. Uprawa pasowa to jest przyszłość rolnictwa. Tutaj sporo zaoszczędzamy paliwa, pieniędzy, a przede wszystkim materiału siewnego. W dzisiejszych czasach koszty odgrywają bardzo dużą rolę.